Cześć, jestem Ania, to jest Natalia, która skończyła dwadzieścia trzy miesiące, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o termoforze z pestek wiśni od Medi Partners. Produkt ten jest banalnie prosty, a mianowicie jest to woreczek wypełniony pestkami wiśni, ale jego zastosowanie jest niezastąpione. Termofor ten jest naturalny, bezpieczny i skuteczny w swoim działaniu. Jego główne zastosowanie to likwidowanie niemiłych i uciążliwych dolegliwości zarówno u dzieci, jak i dorosłych. E, termofor taki waży około pięćset gram. Jego wymiary to dwadzieścia pięć na dwadzieścia centymetrów. E, przy tym kosztuje około piętnaście złotych. E, taki woreczek jest w stu procentach bawełniany. Wypełniony jest, Matusiu, wypełniony jest wyselekcjonowanymi, nieuszkodzonymi, idealnie wysz-, wyczyszczonymi pestkami pochodzącymi z ekologicznych polskich upraw. E, termofor może służyć zarówno do schładzania, jak i rozgrzewania wybranych partii ciała. E, jego stoso-, jego zastosowanie nie niesie ze sobą ryzyka poparzeń, odmrożeń, e, zatruć substancją wypełniającą termofor, ani też alergii na jego składniki. Mm, ciepłe okłady pomagają na bóle macicy, bóle menstruacyjne, e, przy masażach kręgosłupa, bóle stawów, e, skurcze, napięcia, przemęczenia mięśni, e, kolki u dzieci, dolegliwości neurologiczne, wzdęcia oraz takie ogólne rozgrzanie organizmu. E, zimne okłady, mm, pomagają dobrze na bolące piersi, przy obkurczaniu się macicy, na opuchnięcia, ukąszenia, takie lekkie poparzenia, mm, migreny, bóle głowy, a także na podpuchnięte policzki pod oczami. E, termofor ogrzewamy, umieszczając go w mikrofalówce o mocy od trzystu do sześciuset, e, watów na około minutę. Mm, w piekarniku rozgrzanym do około stu dwudziestu stopni na około cztery minuty, a także możemy go rozgrzać po prostu kładąc go na kaloryfer tak długo, aż, e, będzie wystarczająco ciepło. Przy czym?
Buza.
Hmm?
Cuda.
Ciuchcia?
Cuda.
E, przy czym?
Cuda.
Zobacz, pestki, tak robimy, nie?
Cuda.
Tak robimy.
Przy czym należy pamiętać, że po ogrzaniu należy zawsze przemieszać zawartość termofora i sprawdzić temperaturę. Jak chcemy go schłodzić, to po prostu umieszczamy go w zamrażalniku czy też w lodówce w suchym, foliowym woreczku na około trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Mm, powiem tak, pestki nie przepadają za wilgocią, dlatego należy unikać częstego prania całego produktu, ale sam woreczek bawełniany możemy prać tak często, jak tylko zajdzie taka konieczność. Teraz zaprezentuję Wam test termofora w porównaniu do jego odpowiednika wypełnionego wrzącą wodą.
Jak można było zauważyć, termofor z pestek e, wiśni nie osiąga tak wysokiej temperatury e, i nie utrzymuje jej tak długo jak e, jego odpowiednik wypełniony wrzącą wodą. Ale to po prostu jest jego zaleta, ponieważ jest bezpieczny. Dlatego teraz chciałabym opowiedzieć Wam o zaletach.
Ba, ba.
No, opowiemy o zaletach termofora.
Ba.
Chodź, opowiemy.
Ba.
Chodź. Chodź do mamusi.
Oh.
No, opowiemy o zaletach termofora. No, tak.
Ba, ba, ba.
Tak jak mówiłam, jest bezpieczny, bo nie ma groźby poparzenia. W stu procentach ekologiczny. Pestki zachowują swoje właściwości mimo długotrwałego użytkowania. E, sprawdza się no, tak samo jak jego odpowiednik wypełniony wodą. E, pestki po ogrzaniu uwalniają bardzo ładny aromat. Oraz to, że może być stosowany zarówno u małych dzieci, jak i dorosłych, czy też nawet u osób starszych. Mm, wady. No to jest to jednak, że nie, należy unikać częstego jego prania. Powiem tak, my używamy tego termoforku już e, ponad miesiąc, no bo już, już mamy okres zimowy i, i lubimy się rozgrzewać. I dlatego polecam ten termofor. Naprawdę fajny produkt, sprawdza się, my z niego korzystamy, nawet ja częściej niż Natalia, dlatego polecam. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia. Cześć.